Co jem w ciągu dnia, żeby wyglądać właśnie tak? Na śniadanie trzy jajka, ale tym razem w wersji czegoś w rodzaju szakszuki. Powiedzmy, że jest to moja wersja tego dania, bo Afrykańczyk czy inny Tunezyjczyk wyrzuciłby mnie pewnie za to za okno. Zwłaszcza że na koniec dodałam jeszcze trochę sera typu feta, ale liczy się to, że było zdrowo i smacznie, prawda? I ten posiłek mnie dość mocno nasycił, dlatego na drugie śniadanie zjadłam lody proteinowe, które przygotowałam z truskawek mrożonych, wiejskiego wysokobiałkowego. Dodałam jeszcze słodzik i trochę sosu zero. Na obiad z kolei zjadłam sobie tortillę z kurczakiem, ale zamiast klasycznej sałaty użyłam sobie białej kapusty, cebuli czerwonej, które wymieszałam z bieluchem lekkim, majonezem, sokiem z cytryny, solą i pieprzem, a do tego coś w stylu salsy pomidorowej z natką pietruszki. Na to odrobina mango, kurczak w przyprawach w stylu co miałam, to wrzuciłam, a na samą górę dałam trochę sriracha. Muszę przyznać, że jest to jedno z moich ulubionych dań ostatnio. Dzisiaj było sporo gotowania, więc wieczorem już mi się nie chciało. A w Auchan znalazłam taki skyr o smaku białej czekolady. Do tego brzoskwinia i mnóstwo daktyli na kolację.